Siemano, witajcie, z tej strony Arek. Wrzuciłem już piosenkę, już piosenka, ludzie, na kanale, więc wbijajcie na mój kanał i oglądajcie, bo już jest. No i dzisiaj zagramy w Fifę Mobile. Zobaczycie, jaki mam skład, bo mam bardzo dobry skład, tak mi się wydaje. No i spróbujemy coś dzisiaj ogarnąć, więc zostawicie łapkę do góry, subskrybujcie kanał. No i lecimy do FIFA Mobile. No więc tak. Zobaczcie, jaki mam skład. <clears throat> Oczywiście Raków Częstochowa. No i zobaczcie, bo mam bardzo dobry skład, tak mi się wydaje przynajmniej. <clears throat> Dzisiaj przed chwilą grałem przed nagrywką i trafiłem Mahreza w paczce, więc bardzo fajnie, więc lecimy. Teraz mamy ten event cały, dopiero teraz zauważyłem, więc jakbym ten, to bym wcześniej nagrał, no ale że dopiero teraz się skapnąłem, że jest event, no to ten, sprawdźmy, co to jest. Uff, co to jest tutaj? Można... Nie, bo to się nie opłaca, bo takie ja raz kupiłem takie coś i dupa z tego wyszła. O, w końcu się ten Guardado sprzedał. W końcu, przecież to już tak prześladował ten Guardado cały. Dobra. <clears throat> Pootwierajmy sobie ze stora jakieś paczki. Jeśli w ogóle coś będzie do otwierania. Na tą straciłem 1250 gemów. I trafiłem 108, powiem wam, którego gostka. Ty, to w ogóle go nie ma. Tu. Tak, naprawdę, tak szczerze. I dla mnie to jest trochę słabe, że ja wydaję 1250 gemów na chłopa, który kosztuje bardzo mało. Tutaj jest coś, dobra, tutaj nie ma co. Dobra, zagrajmy sobie mecz, bo tutaj mam... Tutaj sobie... O, z tego chyba trafiłem też coś słabego. <clears throat> Dobra. Tam było coś fajnego, takiego meczowego, tak mi się wydaje. Albo mi się wydawało. Tak, wydawało mi się. To było w tym. Mam leciutką chrypę. O, tutaj. Zagram sobie te mecze wszystkie dzisiaj. No, może nie wszystkie. Raczej wszystkich nie zdążymy. No ale chociaż dzisiaj, ludzie, wiecie, dokąd zrobimy. Dzisiaj zrobimy do na przykład zrobimy ten całe 2018, 2019 i 2019, 2020 zrobimy dzisiaj, ok? Tak się umówmy. <clears throat> No więc lecimy. Hop. Mają bardzo słaby skład, bo oni mają tylko 85, a na 115, więc na luziku wygramy.
Okocza. Sokrates. Sokratesa mam, ale 100, chyba 111. Więc no trochę słabszego. Dobra, no więc ludzie, zaczynamy. Oni tam mają kurde Milika. Dobra, no i zaczynamy. I dlaczego jestem Atletico? O co chodzi? Dlaczego wygrywam w ogóle? Dobra, lecimy. Hop, hop, hop. Ale S, ale S, ale S. Ale S sunia. Dobra, hop. To się pobawimy troszeczkę. Hop. I strzał. Ła. Ładny strzał był. A nie, ja gram Juventusem. Jezus, ja Juventusu nie lubię. Dlaczego ja gram Juventusem? Mam przegrać Juventusem, bo ja nie gram Juventusem. Nie lubię. Przecież Milik chociaż jest. Milik ma tak samo na imię jak ja, więc w sumie powinienem lubić Atletico, znaczy Juventus. No, Atletico to nie lubię też Atletico, ale wolę Atletico niż te głupki z Turynu. No, Rabiot. Z czego ty się, człowieku, cieszysz, jak przegrywacie jednym golem jeszcze? To z czego ty się, człowieku, cieszysz? Nie wiem, z czego on się cieszy. Dobra, pyk. No, wywalaj za zawodników i shot. Ahaha, 2-2. Ale wsadziłem. Zobaczmy tą piękną powtórkę tego świetnego okienka. No dobra, to nie było okienko. Ale prawie okienko, tak? Umówmy się. Prawie okienko, ok? Nie mówić nikomu. Ok? No, dobra, to mi się podoba. O, znaczy, wynik mi się nie podoba. O, no, dobra, grać, graj, kurde. Dyk, myk. Bum. Aj, dobra, już myślałem, że się uda. O. I łup za pola karnego. Ho. Dobra, do dupy był ten strzał, tak szczerze. Liczyłem na lepsze uderzenie. O, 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 kurde, nie! O, dobra, dobra, już się byłem. Dobra, hop, bom. Ale podanie do Fagioli i strzał za pola karnego. I nie ma oczywiście bramki. No bo oczywiście Arek musi zwalić za pola karnego, no to nie może przecież strzelić. Przecież to jest dla Arka zabronione. Nie, no to przecież. Dobra, dzisiaj sobie zrobimy tylko 2018-2019. I jeśli będziecie chcieli następny filmik z tego, to po prostu piszcie w komentarzach.
Bo co to było? Coś mi przyszło. Mogłem sobie wyciszyć. Tak szczerze. Po tym meczu sobie wyciszę telefon. Ła, ale strzał. Ale bomba. Bomba atomowa normalnie. Normalnie bomba atomowa. I przewrota, kurde, shot. No nie no. Bam. Ło, ale strzał. Ale niestety obok bramki. No bo jak żeby inaczej. Dobra. O, pięknie, to mi się podoba, to mi się podoba, to mi się podoba. No nie no, to mi się jednak nie podoba. Tylko 4 minuty, ja myślałem, że z 10 doliczy. Nie, że to jest dużo. Dużo, 4 minuty to jest dużo. Musimy to, kurde, przecież oni nie mogą wyjść ze własnego pola karnego. No nie, w ostatnich minutach trzeba strzelić. Ale nie, nie strzelę, no kurde. No nie, no jaki cham, no nie dał dokończyć. No jeszcze, no dobra. Ty, co on kurde zrobił? Co, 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 co? Co, co, co? Dlaczego? What? Dlaczego on podał mi? <laughs> Jakby, co? Pum. Tak jest! Fagioli, który ma 73 overalla. Ale to są słabi jednak w tej. O co chodzi? Dlaczego ten Griezmann mi podaje? Czy ten Griezmann jakiś. Ta FIFA Mobile się mi coś zbagowała. I łup! O, rykoszet jeszcze. Ach, jakby się tak podbijało, kurde, jeszcze 5 razy. I może by się zakręciła piłkę, to może by wpadło. Dobra, slajda trzeba im zrobić i kurde, niech się walą. Pał! Kurde, Chase'a nie wchodzi, nienawidzę Chase'a. Czy tam jak on się tam wymawia. Aaa! Nie, no kurde, no dobra, dupa. Gol 3-3. Dobra, nie ma. Let's go, kickball. Wywalaj tą piłkę. Człowieku, my tu mamy wygrać ten mecz chociaż dwoma golami. To jest minimum. Co? Mi się to nie podoba. Wygrywam tylko jednym golem. Tak nie może być. Musi do przerwy być dwoma golami. Ale najważniejsze, że wygrywamy, tak? Nie wiem w sumie, po co ja mówię sobie, żeby dwoma golami wygrywać, jak wystarczy tylko. Dobra, niech wejdzie. Kurde. Już tak nalega, to niech wejdzie. Dobra. <clears throat> I strzał. Tak jest. Arkadiusz Milik. 4-2. To mi się podoba. To mi się podoba w zupełności. O, i zszedł. I zmiana w 109 minucie. Chyba tak. O. Jest już późno, bo jest jakaś chyba 22 około. A ja gram oczywiście. Ale na szczęście jutro jest sobota, to sam mogę siedzieć dzisiaj do późna. Oho, hop, obchodzimy Mario Bros. Mario Bros. Mario Bros. No kurde, Savić! Co za czub. Zamiast kurde przebiec gdzieś indziej, to ten stoi. Co? Rzuta. Za co? Za co? Za co? Za to, że odebrałem im piłkę? Jakie granie na... Ale ustawka. Pewnie im zapłacili miliardy dolarów, żeby kurde pod nich sędziowali, żeby wygrali. O, no Fagioli dostał żółtaka. No. Dobra, wygraliśmy S. Ale łatwo. Jeszcze kurde strzelimy na 5-2. No co za cham, nie dał skończyć. No niestety, birbyty. No, jest, która jest 21:57, więc ludzie, no. Dobra, ludzie, już mam wyciszony telefon, więc już się nic nie stanie. Nic totalnie się już nie stanie. Nie stanie, nie stanie. No nie, no! Ja lubię Barcelonę! No nie, no nie, no nie. No więc ludzie, lecimy z drugim meczem. No ja chcę Barceloną grać. What? Dobra, gramy. Akocha, Sokrates, Pires, Ricardo Carvalho. No, Carvalho to... Ta, w sumie tutaj wszyscy... A, ci, co teraz byli przedstawieni na kartach, to wszyscy byli tymi gwiazdami, jakby można powiedzieć. Lewandowski, przesuń się. A to jest ten Polok. Polok Rodok. Daj mi wygrać. Daj mi wygrać. Polok. Daj mi wygrać. Daj mi wygrać, chłopie. Daj mi wygrać. Daj mi fory. <laughs> Daj mi fory. Daj mi fory. Nie wiem, Lecz się, kurde, domyślam! Jaka by była brama. Ja nie wierzę. To jest jakiś chyba żarcik sobie stroisz, co? Dobrze mówię? Zus. Brawo, kurde, no. No i to mi się już podoba. Strzał! Bam! Kurde, oni przegrywają 0-3. Jak oni w piątej minucie mogli przegrywać już 3-0? <laughs> Oni są jednak porażką totalną, to jest najgorszy klub na świecie. Jak można, kurde, z Barceloną, którą kocham, ale jest, kurde, słaba jak nie wiem co. Bo to muszę przyznać, czasami jest słaba. Jup. Czekajcie, to było hop. Czekajcie, to było... A nie, jak był Rainbow, tak? Jak był Rainbow? A kurde! Teraz zajmuję Rainbow. Chcę zrobić Rainbow. O, Rainbow Freak. Rainbow Freak. O, bam! Ja! Ale żem to zrobił fajnie. Takie ominionko, pyk. I strzał! W sumie ten gol nie był nawet zaplanowany. Ale ok. Najważniejsze... Jezus, ale oni klepę robią. Że oni, kurde, na stówę z nami wygrają. Że to nie ma szans, żebyśmy wygrali. No, no, chodź, no, chodź, no, chodź. Pa! Ja. Oj, Salah, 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 zawiodłem się na tobie. Oj, zawiodłem się na tobie, Salahu, głupi. No w sumie nie lubię Salaha, to się nie dziwię, jak jest słaby. Znaczy, lepszy ode mnie, wiadomo. Ale ja lubię grać w piłeczkę. To jest moja pasja, to jest moja pasja, to jest moja pasja, to jest moja pasja. Tu, tu, nie ma faulu, nie ma żadnego rzutu karnego. Nie. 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 Daj mi dokończyć. Daj mi dokończyć akcję.
Ja. Ale szamowa. Parantufioner. Dobra. Przybliżyliśmy się trochę do remisu, chociaż ciężko będzie w jednej połowie strzelić Barcelonie 3 gole. Ale spróbujmy. No, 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 no. Strzał. Kur. Ter Stegen. Z Niemiec. W sumie każdy, kto się zna na piłce, wie, że Ter Stegen jest z Niemiec. Brawo, Jones! 2-3. I gol kontaktowy. Gol kontaktowy. Brawo, Liverpool. No co on, kurde, robi? Dobra, dawaj, Salah. Jedziesz ich. Koś. Kosa. Kosa. Kurde, dawaj kosę. I ciach! Brawo! To się nazywa, kurde, Milner, szacunek do innej drużyny. To się nazywa szacunek. To się nazywa szacunek, ale odwrotnie. <laughs> No, brawo, kurde, Konate. Dobra, dawaj, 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 kurde, podawaj. Nie, nie do tego, ale spoko, też dobre podanie. Podanie! No nie do tyłu! Nie do tyłu! Ale strzeliłem chociaż. Nie. Milner gra dobrze. No nie! No nie, no graj, kurde. Dobra. Dawaj, biegaj. Dobry, dobry Milner. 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 Kurde, co za debil z tego Nuneza. Zamiast podbić do tej piłki, to on se stoi i czeka, bo piłecka doleci, kurde. A widzi, że ten jest, kurde, blisko, to nie, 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 bo ja czekam na piłkę, bo ona ma do mnie przylecieć. Nie ja do niej, tylko ona do mnie. Tak, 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 to ma być. Tak, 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 tak. Nie, wcale to nie było prawda. Wywalaj! Gakpo jest, kurde, silniejszy. I większy, kurde. Strzał! No nie no! Kurde! Nie gadaj, że przegramy. No w sumie nawet dobrze. Spoko.
Ciężko odrobić 3 gole, a zwłaszcza, żeby jeszcze wygrać. To trzeba strzelić 4 gole w 85 minut gry. To jest ciężka rzecz. Hops, Jordi Alba. No nie! Salah, głupku. Co ty robisz, człowieku? Ogarnij się. Jak to ja do kolegów, jak gramy mecze na przerwie boiskowej. Obudź się, człowieku, ty nic nie grasz. Proszę, strzelcież chociaż gola na wagę remisu. Na wagę remisu, proszę. Tak! Waga remisu i uratowany mecz, bo dogrywka. Yeah. Ale żem uratował w ostatniej minucie mecz. Ale uratowałem. Ale se źle zrobili. Ale se ta Barcelona zawaliła w tym meczu. Boże. Wygrywali 3-0. Bo jeszcze mieli, kurde, w ostatniej minucie wygraną w kieszeni, bo wygrywali jednym golem. I tu, kurde, nie wiem kto, ale chyba Thiago albo Jones, albo nie wiem, Fabinho, nie wiem kto tam już strzelał, tam zobaczycie, wy tam wiecie, ja teraz nie pamiętam. Zobaczę, kto tam strzelił i wam na przykład zmontuję ten, że no, tak. Hop. Dawaj, Nunes. Kurde, nie umiesz grać, ale spoko. Jest, 4-3. Ale rozjechaliśmy ich. Ale to jest porażka Barcelony. To jest porażka level milion. Po prostu, żeby wygrywać 3-0 i tak zwalić to i przegrywać, albo nawet przegrać 4-3, albo możliwe, że nawet więcej, to jest jednak sztuka, żeby to zrobić. Trzeba po prostu spać sobie na boisku. Nie grać, tylko spać. Normalnie, spać. Spać. Spać trzeba na tej bramce, jak na przykład robi to Ter Stegen, który przepuścił 4 bramy. Przez jakieś... No dobra, no. Gorszy jest Alisson, który przez... Tak jest, 5-3. Gorszy jest Alisson, który w 5 minut stracił 3 gole.
A jednak muszą być później zawodnicy wkurzeni na bramkarza, jak na przykład straci 5 goli w meczu albo coś. Ja kiedyś tak miałem, że straciłem 7 goli, jak grałem na bramce, bo bardzo chciałem, bo ja bardzo rzadko w ogóle gram na bramce na przerwach boiskowych, ale w sumie nie będę gadał o przerwach boiskowych, to w ogóle nie na miejscu jest. Aj, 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 aj. Van Dijk, proszę cię, nie lubię cię, ale no. Wielki jest, kurde, i zajmuje całą przestrzeń jak, kurde, Haaland. Van Dijk to jest taki, nie no, w sumie to Haaland to jest taki drugi Van Dijk. Tak jest, 6-3. Ale rozwałka totalna. Jak to było? Ciężko się grało, jak był podstawowy mecz. Ale tu już widać, że sobie jednak Barcelona odpuściła trochę. Już sobie trochę odpuścili jednak z tym meczem. Jak strzeliliśmy na 4, bo faktycznie ciężko było strzelić na 4-3, ale jak już strzeliłem na to 4-3, to mi się wydaje, że oni już trochę odpuścili, że oni już takie mieli, kurde, no to już jest porażka, to już nie ma co grać, bo na przykład już jest 7-3. I Barcelona leży i kwiczy, bo od piątej minuty nie strzelili żadnego gola, a stracili no, 7. <laughs> Więc trochę porównanie z jednej strony jest, z drugiej nie. Rozwałka totalna. Totalna rozwałka. To się nawet nie da. Nie wiem jak to mam nawet powiedzieć. Tak naprawdę. Dobra, 11 milionów już mam. Gramy Tottenhamem. Tottenhamem. Nie, ja nie gram 2021-2022. Bo ja będę grał Realem dwa razy. Więc ja nie gram akurat tego. Ja nie mogę i Arabią. No nie! I jeszcze finał! Kurde no! Ludzie, już po prostu wam powiem efekt, wynik końcowy tego meczu, no bo po prostu już wam nie będę tego nagrywał, więc po prostu widzimy się, jak już będzie koniec meczu. No i ludzie, mamy ostatnią chyba minutę meczu i strzeliłem gola na 4-3. No i wygrana.
Wygrana i bardzo się z tego cieszę, bo jednak bardzo szybko mi ten mecz zajął. W hard w ogóle to było, no nie było to hard, nie było to hard, to było easy. No więc ludzie, patrzcie, 2018, 2019 mamy zaliczone, więc jutro pojawi się 2019, 2020. No więc przechodzimy do menu i tak. No więc ludzie, mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczkę do góry, no i widzimy się w następnym odcinku. Elo!